Dzień dobry, Julia Przeździęk ze mną po raz pierwszy na naszym kanale Sandra Kubicka. Witaj, Sandra.
Cześć.
Wyglądasz dzisiaj przepięknie. Jesteśmy na evencie Paprocki Brzozowski, gdzie myślałam, że będzie w ogóle pokaz mody, a tutaj odsłona nowych kanap i, i mebli.
Tak, ale ja akurat wiedziałam, że to nie będą e, odsłony, e, pokaz mody, tylko będzie odsłona mebli, ponieważ ja tutaj przyszłam dlatego, że wybieram meble do mojego domu, e, więc
Okej, okej, czyli meblujecie się na nowo z, z e, Baronem w mieszkaniu, tak?
tak, tak i właśnie przyszliśmy zobaczyć to na żywo, znaczy ja przyszłam, reprezentuję godnie obydwój, nas obydwoje, obydwoje, ale przyjaźnię się tutaj z naszym niesamowitym duetem i więc taka kolaboracja, wiedziałam, że będzie coś niesamowitego.
Wspomniałaś, że dawno ciebie nie było na żadnym z, z eventów. Co robiłaś w tym czasie? Ja widzę, że teraz z Alkiem bardzo dużo podróżujecie.
Tak, właśnie podróżowałam, skupiałam się na życiu prywatnym, pracy, a moja praca niestety nie jest na eventach, więc no teraz mam czas, nie, nie, wychodzę, wychodzę na takie eventy, żeby wspierać najbliższych, więc tutaj mnie nie mogło zabraknąć.
Rozumiem. A, a czy jeśli chodzi o galę na przykład freakowe, czy, czy ty jesteś zapraszana w takie miejsca?
Nie, nigdy nie byłam. <laughs> E, No, pewnie.
A chciałabyś?
No, tylko nie wiem, w ogóle nie, nie wiem, na czym to polega. No, ja znaczy wiem, oglądałam U F C, Asia Jędrzejczyk jest moją przyjaciółką, więc znam, ale gala freak fightowa? Nie wiem, no. Nie wiem.
Okej, okej. E, bo jeżeli chodzi właśnie o freak fighty, to jest temat zupełnie odległy dla e, osób z waszego środowiska, mi się wydaje, czyli z tego środowiska fashion beauty. E, ale pamiętam, że ty byłaś zapraszana do Top Model bardzo często e, i w ogóle ja cię stamtąd kojarzę, nie wiem, która to była edycja, to było dobre parę lat temu.
Jak byłam gościem jury.
Tak.
Oh my god, to był mój pierwszy program w Polsce i to było chyba z sześć lat temu.
Tak, no właśnie, właśnie.
No.
I wtedy, wtedy ty...
dwadzieścia jeden lat miałam. Shit.
Tyle ja teraz.
<laughs> Naprawdę? Wow. Pięknie wyglądasz.
Mogę ciebie zastąpić, słuchaj.
Jak ja miałam dwadzieścia jeden lat, to się bałam świata i wyjść przed kamerę. Tak, no, tak.
Ale właśnie odnośnie pierwszego programu, e, ja zdążyłam już się dowiedzieć, że Alek, prób, nie wiem czy próbuje, czy po, za, e, zachęcił e, organizatorów z T V P, e, żeby wzięli ciebie do programu z T V N-u? T V... No, patrz.
Z T V N-u? Co?
No, patrz, czekaj. Gdzie to jest ten artykuł?
Przecież on nawet nie jest w T V N-ie.
T V P, sorry. Słyszałaś o tym?
To przed chwilą wyszło?
T V P, e, strefa beauty chyba, albo style.
Nie, no to co to są za...
I tak się rodzą plotki, moi kochani.
Właśnie, ale wiesz, cały artykuł jest napisany tak, jakby to było naprawdę. Zaraz normalnie to pokażę, serio.
To ja zaraz zadzwonię do Alka, gdzie on mnie tam e, proponował.
Faktycznie, a ty jeszcze nie wiesz. Ale też jest artykuł, że Karolina Gilon,
I właśnie czytałam wczoraj jeszcze kolejny artykuł, że ja jeszcze miałam e, być, no ja byłam na castingu do Love Island, ale, ale nie dostałam. Dostała Karolina, która znacznie lepiej wypadła ode mnie i jest w tym zajebista, a ja wtedy poszłam do Tańca z Gwiazdami.
a właśnie jako gość w Tańcu z Gwiazdami.
Beauty, co? W ogóle hello!
No! Ale słuchaj, nadawałabyś się, bo jeżeli chodzi e, o modeling, ty się tu w ogóle od tego odsunęłaś parę lat temu.
Ja już skończyłam z modelingiem, no. Tak, tak.
Siebie teraz widzisz. Ja się zastanawiam, czy już nie w roli mamy, ponieważ ostatnio dodałaś przecudne zdjęcie z małym bobaskiem i powiem tobie, że przez pierwszą sekundę mówię, kurczę, czy ja jej tak dawno nie, nie śledziłam, czy nie kojarzę, że Sandra możliwe, że urodziła dziecko, ale tak mi coś nie pasowało. Ale wasza relacja... Chciałabyś?
Tak.
Wasza relacja tak pięknie się układa. E...
Jesteś jedyną osoba, która tak ładnie o tym mówi.
Dlaczego?
No bo wszyscy, wszyscy mi piszą, o tak, ile to potrwa, o jak długo, o Jezus, no ciekawe, będzie kolejna, już się tego słuchać nie da.
Ale wiesz co, mi się wydaje, że jeżeli chodzi o związki celebrytów, tak jest po prostu z każdym, bo te związki jednak są publiczne. I jak ludzie słyszą, że ktoś z kim był, a normalnie, wiesz, prywatny człowiek nie wie, kto z kim ile był i nie wie, jak to wygląda, a to jest normalna ludzka rzecz, że ludzie się rozstają i raz są...
Dla mnie to jest normalna ludzka rzecz, że każdy z nas był w kilku związkach, zanim trafił na miłość swojego życia, więc to jest normalne.
Ja też widziałam, że to jest była dziewczyna Arona, jak już tak e, zahaczamy. E, czy wy rozmawiacie? Czy wy się witacie?
Widziałam na oczy, więc dzisiaj będzie pierwszy raz, kiedy ją zobaczę. Tak. No.
A dobra, ale słyszałaś o niej w ogóle, czym ona się zajmuje, tak? Wiesz, że oglądałaś e, jakiś film?
Nie oglądałam, ale wiem, czym się zajmuje.
Mi się w ogóle wydawało, że w momencie, gdy ty zaczęłaś się spotykać z Aronem, minął jakiś czas, to zmieni- z Arkiem, Boże, ale Aronem, a, z Alkiem, e, to, że ty zmieniłaś trochę styl.
Alek. <laughs> Ja ci eee,
Zobaczyłam, że zaczynasz sobie robić e, warkoczyki na włosach i stajesz się taką jakby e, osobą...
warkoczyki to zrobiłam raz na urodziny, jak leciałam na Malediwy, bo to była wyspa, więc myślałam sobie, co ja na tej wyspie będę robić. Nie będę sobie włosów czesać codziennie. Ja zawsze chciałam mieć warkoczyki, tak jak Shakira do pupy. I zrobiłam sobie i wszyscy powiedzieli, że dredy zrobiłam. Jest różnica między dreadami a warkoczykami.
Dra- dredy.
Nigdy w życiu bym dreadów nie zrobiła.
Alek cały czas ma dredy przecież.
Tak.
I mi się wydawało, że ty w jakimś stopniu e, wkraczasz w ten jego styl, z tej modelki, która, wiesz, jest ubrana tak fashion, tak trochę w styl Alka.
Nie. Nie.
A mówisz, że od...
On się tak nie ubiera.
No nie, no wiem, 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 ale mówię po tym, co widziałam, wiesz, tam pokrótce na Instagramie.
<laughs>
E, słyszałam teraz, że e, przeprowadzacie się, czy kupiliście mieszkanie? Jak to wygląda?
Prowadziliśmy się, wynajmujemy mieszkanie wspólnie, a jego mieszkanie, które kupił, będzie studiem do pracy.
A jeżeli chodzi o twoją karierę, mówisz, że z modelingiem e, koniec. Czym ty byś chciała się zajmować na dłuższą metę? Czy ty chcesz wiązać swoją przyszłość w ogóle z mediami?
Ja prowadzę obecnie siedem firm, więc mam co robić.
Na Instagramie
No. I to nie jest po prostu bycie, wiesz, twarzą albo wrzucaniem rzeczy na Instagram. Normalnie jeżdżę do biura, normalnie mamy spotkania, jestem w zarządzie, więc jestem osobą decyzyjną, odpowiadam też za marketing, prowadzę sesje zdjęciowe, więc ja wymyślam produkty, sprawdzamy wszystko, więc naprawdę mam, mam co robić.
Jest to praca, którą ty możesz pogodzić ze, z waszymi podróżami?
Tak, mogę, ponieważ ja mogę robić zdalnie. Oczywiście wiadomo, są momenty, kiedy ja muszę wrócić do Polski i usiąść na tyłku i sprawdzić to wszystko, przetestować. No a ciężko jest czasami wysłać nowe granole, jak jestem, nie wiem, w Hiszpanii. I, no ale ja sobie wiązałam swoją przyszłość z Polską, więc dobrze, że się tak dzieje.
Właśnie ja gdzieś czytałam kiedyś, że ty nie chcesz się wyprowadzić z tej Polski.
Nie, ja bym chciała tu zostać, tylko jeszcze chciałabym ludzi zmienić.
To z tym już będzie ciężej. A czy Alek ciebie nie zainspirował do tego, żebyś ty też poszła w stronę muzyczną?
Nie. Ja nie mam żadnego talentu muzycznego i nie wyobrażam sobie, <laughs> żebym miała śpiewać. Gra, ja grałam na gitarze, jak byłam dzieckiem i mam swoją gitarę i Alek zobaczył, że mam swoją gitarę i się tam pośmiał, że mnie nauczy, natomiast ja mam paznokcie, nie da się grać na gitarze z paznokciami. Wolę, jak mam ściągać paznokcie, to pewnie pójdę na boks. Ale ja mam wujka muzy- muzyka, który był w Papa Densie, który zespół, który bardzo dobrze Polska zna, więc ja mam, moja, moja rodzina jest muzyczna, tak samo jak jego.
Sandra, dziękuję tobie bardzo za rozmowę.
Dzięki.